Jestem w tej chwili na górze Nebo. Rozciągają się stąd wspaniałe widoki. Naprawdę krajobraz zapiera dech. Góra Nebo, czyli po arabsku Jabal Neba, jest to najwyższy punkt całego masywu. Ma 835 metrów nad poziomem morza. Znajduje się w zachodniej Jordanii, w pobliżu Morza Martwego, w Dolinie Jordanu. I w linii prostej do Jerozolimy mamy około 45 kilometrów. Jest to góra poświęcona Mojżeszowi, ponieważ właśnie z tej góry Mojżesz miał zobaczyć ziemię obiecaną. Jest tak powiedziane według lokalnej tradycji. Mówi też o tym Stary Testament we fragmencie, który zaczyna się słowami: wstąp na tę górę Abarim, górę Nebo w ziemi Moabu naprzeciw Jerycha i spójrz na ziemię Kanaan. W tej chwili na szczycie tej góry znajduje się sanktuarium Mojżesza i cały park archeologiczny. Jest to miejsce specyficzne, bo jest ono czczone zarówno przez chrześcijan, ale również przez wyznawców islamu i judaizmu. Miejsce to odwiedzają głowy tych kościołów. W 2000 roku był tutaj Jan Paweł II. Zasadził drzewo oliwne. Miejscem charakterystycznym tej góry jest laska Mojżesza. Było ją przez chwilę widać. Jest to taki charakterystyczny punkt tej góry, niejako symbol. Jest to krzyż odlany z brązu według projektu włoskiego artysty Giovanniego Fontaniego z Florencji. Symbolizuje właśnie laskę Mojżesza. Natomiast w tym sanktuarium możemy zobaczyć fragmenty bardzo dobrze zachowanych mozaik. Są tutaj na nich również inskrypcje, dzięki którym znamy imiona artystów, którzy je wykonywali. Najstarsza mozaika pochodzi z roku 531 roku. Taki pierwszy nowożytny opis ruin pochodzi z 1864 roku, a pierwsze wykopaliska przeprowadzono w 1933 Roku. Obecnie wszystkimi pracami oraz konserwacją mozaik zajmuje się Franciszkański Instytut Archeologiczny, który właśnie tutaj na tej górze ma swoją siedzibę. Te mozaiki naprawdę są piękne. Jeżeli jeszcze uświadomimy sobie, ile one mają lat i jak wspaniale w dużych fragmentach przetrwały do naszych czasów, naprawdę robi to wrażenie. Są one bardzo dobrze eksponowane w tym sanktuarium. Są jednocześnie zabezpieczone przed warunkami atmosferycznymi, są zadaszone, część jest pod szkłem, część jest osłonięta balustradami. Także widać, że naprawdę są one bardzo dobrze chronione i właściwie prace archeologiczne tutaj w tym miejscu trwają cały czas. Cały czas bada się historię tego miejsca. Także myślę, że jeżeli pokusimy się o przyjazd tutaj, miejsce to naprawdę na długi czas pozostanie w naszej pamięci. Jest tutaj też wejście do sanktuarium, poprzedza takie małe muzeum, też z jakimiś z przedmiotami, które zostały wykopane. Tutaj przy wejściu mamy też pomnik upamiętniający wizytę Jana Pawła II.